Witajcie moi drodzy na drugim odcinku z paczką, z konkursem Różowe Diamentowe 7. Pierwsza paczka. Dzisiaj mamy takie numerki jak 2, 7, 12, 17 i 22. Idziemy co 5, więc teraz wypadło na te numerki. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie mocno kciuki za wszystkich uczestników. Dobra. Pierwszy odcinek, no coś tam wpadło. Zobaczymy, jak w drugim odcinku. Szukamy siódemek. I tak, numer drugi ma Mari Mari, kanał zdrapkowy. Serdecznie Was zapraszam do Martynki. Bardzo fajne ma odcinki. Miło się ogląda, zapraszam serdecznie. Dwójeczka, Martinko, trzymaj mocno kciuki. A mamy 4, 4, 5, 9, 2, 4, 2, 3, 2, 6, 3, 8, no na razie nic nie ma niestety. 6, 8, 6, 9, 9, 3. Ta trójka tak trochę myli. 5, 5. Niestety ta zdrapka jest pusta. Martinko, masz jeszcze zdrapki, więc na spokojnie. Numerek teraz siódmy. Jest to chyba takie zdrapki Moni, również kanał zdrapkowy. Monika, serdecznie zapraszam do Moniki. Również ma fajne konkursy z paczkami zdrapek. Moniko, trzymaj mocno kciuki. No i szukamy tych siódemek. W zdrapce z numerem 7. No zobaczymy. A mamy 9, 2, 6, 9, 3, 5, 8, 6, 3, 8, 5, 3, 8, 2, 4, 2, 4, 6, 4, no i 9. Niestety ta zdrapka też jest pusta. Szkoda. No to teraz mamy niulową dwunastkę. Zobaczymy, jak się spisze. Zdrapka Katarzyny Malinowskiej. Kasia ma dużo tych zdrapek, najwięcej. Trzymam za ciebie mocno kciuki.
Szukamy tych siódemek. 4, 9, 5, 5, 3, 4, 3, 2, 9, 2, 2, 8, 6. Gdzie to siódemki? 6, 5, 3, 8, 4, 9, no i 6. Kolejny pustak niestety. Kasiu, szkoda. Numerek teraz 17. Mamy Monikę Esz. Moniko, serdecznie dziękuję za udział. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. 17 numerek. 5. Mam nadzieję, że jeszcze w tym odcinku coś wpadnie. 5, 5, 8, piątka, 9, 9, 3, 6, 2, 8, 3, 6, 4, 3, 4, 2. Jest siódemeczka, super. Będzie wygrana. 2, 9, no i 6. A pod siódemką pewnie dyszka. Dokładnie. No szkoda, że tylko dycha, ale jest. Fajnie, super. Twoja zdrapka jest wygrana. Monika. No i ostatnia na dzisiaj zdrapka numer 22. Też Katarzyna Malinowska. Kasiu, trzymaj mocno kciuki, żeby tutaj coś wpadło. Mamy tak 6, 9, 4, 9, 3, 3, 2, 6, 8, 5, 9. No gdzie te siódemki? 5, 2, 2. Prawdopodobnie wszystko zostanie na dwa ostatnie odcinki najlepsze zdrapeczki, ale i może i lepiej nawet. Emocje będą do końca. Jakby było na początku wszystko, to potem by już mało kto oglądał, a tak to wszystko przed nami. Dobra, ta zdrapeczka niestety jest pusta. Kasia, no szkoda. Masz jeszcze dużo tych zdrapek. Czyli dzisiaj wpadły tylko jedna, to było z poprzedniego odcinka. Tylko jedna wpadła 10 zł. To była chyba takie zdrapka Moniki Esz. No, 40 zł na minusie dzisiaj. Zobaczymy, co kolejne części dadzą. Już Was zapraszam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.